Wnuczęta.
No witam, proszę Państwa, Was Norweg wita z norweskim łososiem. Wczoraj przywiozłem z Trondheim. Zaraz będziemy robić.
Znowu byłeś trochę.
Znowu byłem. Ja bez przerwy jestem.
Ale co ty na swój...
Piękny, nie? Patrzcie. Zaraz wam pokażę, jak to się czyści.
Słuchaj, to ty swoim samolotem latasz, czy co?
No jak, prywatne linie.
No to chyba, że...
Piękny srebrniak, patrzcie. Mamy specjalny przyrząd, nie?
Też Trondheim? Z Norwegii?
Sam robiłem.
A sam robiłeś. No tak, bo ty właściwie jesteś tokarz, ślusarz.
Po ogólniaku.
Teraz rowerzysta i teraz jesteś filmowcem i kucharzem. Ty masz tych zawodów.
Mamba już się kręci. Mamba, daj głos.
Mamba to kto to jest?
Jak to mambę nie znają?
No ta z tańca z gwiazdami?
Kot mój. Mięso się rozłazi.
Naprawdę? Pokaż, odwróć. Rozłazi się w rękach?
Nie, weź przestań. Wyłącz kamerę. Dobra, ty nie bądź tego. Idź mamba, uciekaj. Przecinamy go na pół, bo nie mam takiego dużego naczynia. I teraz wam pokażę tak. 1,5 kilograma tu jest tego łososia około. 1,5 pęczka kopru. 10 łyżek soli. 10 łyżek cukru. I 5 łyżek pieprzu białego powinien być, ładnie wygląda, no ale zapomniałem kupić ten czarny. I najważniejsze 375 ml wódki. Jakiejś zwykłej, czystej. Teraz tak, wlewamy Wsypujemy cukier, wsypujemy sól, wsypujemy pieprz i wlewamy wódkę. Wsypujemy koperek. Robimy lekki porządek i mieszamy wszystko, tą zalewę.
Co robisz, Wojtek? Powiedz, bo nie widziałam.
Trudno.
Co to jest za zupa?
No już mówiłem przed.
Mak? Tu jest mak?
Pieprz. Weź przestań, nie gadaj mi na złość.
Aha.
No i...
A ta sól się nie musi rozpuścić?
O, pochlapało mi się.
Aha, to jest po prostu takie bejcowanie.
Tak.
Bejca to jest.
I wkładamy drugi kawałek.
I to sól spod spodu wyjmij. Niepotrzebnie tam, że się wlał. Najpierw trzeba było posmarować, a potem wlać.
Dobra, ona się tu tego.
Będziesz przewracał codziennie, nie?
Codziennie trzeba przewracać. W Norwegii to żeśmy pod chałupę kamieniami przykrywaliśmy, żeby lisy nie zjadły.
Raz ogon obgryzli.
No i teraz przyciskamy. Ja w prosty sposób biorę przykrywkę, bo w Norwegii to żeśmy dechę i kamieniem.
A tutaj nie masz kamieni.
No, a tu mi niepotrzebna kamień, nic. Lisów nie ma, chyba że na dwóch nogach.
Tylko są psy.
Tu lis.
I psy.
Jak to? Ale dużo pieprzu jej nie będzie smakowało.
Nie, właśnie.
Pozwolicie, że umyję ręce.
I
Pomożesz mi zawinąć, Jadzia, folią.
Dobrze. Tak, szefie. Tak, szefie.
Szmatkę jakoś trochę zetrzeć, bo bałagan się zrobił. Widzicie, danie macie piorunem.
Nie piorunem, bo przecież to parę dni będzie musiało stać.
Ale
Zrobione piorunem.
zrobione piorunem, nie? Po co tam jakieś śledzie sredzie?
Folia aluminiowa jest.
Podsuszamy, podsuszamy, bo ta folia będzie się kleiła. Proszę położyć. O, ciach. Do góry.
Ale beze mnie byś nie dał rady.
O, i mamy zrobione.
Że żona jest niezbędna ogniwo.
Pokażę wam, jak to się je. No, bierzemy się za naszego Norwega, nie? 2 dni był w zalewie. Teraz się bierzemy. Skórę spróbujemy zdjąć.
A na stół sobie wyjmij. Wojtek, to Trondheim?
Tak jest Trondheim.
Ciężka sprawa, nie? A patrz, ostatnio tak ci ładnie zeszło.
Kawałek tylko odleciało. Z tym będzie gorzej.
Dlaczego?
Bo przy ogonie cienki kawałek.
Może nóż weź.
Nie. I to do płukania opłuczemy porządnie.
Normalnie w zlewie.
Teraz opłukany nasz Norweg wysuszamy ścierką. Dobrze.
Na pół go. Na większe porcje. Drugi tak samo wysuszyć ładnie. I kroimy plasterki jak. No. Teraz bierzemy chlebek. Koniecznie. Wódeczka. Dobrze jest pumpernikiel chleb. I sztafetę robimy 4 razy 100. Smacznego Wam życzę.
I wesołych świąt. A świąt życzę.
Jest zajebisty, naprawdę zróbcie. Bardzo prosty. Prawie jak wędzony. Chodź, Jadzia, spróbuj.
A co tam masz? Wojtek, co tam masz?
Dla Jadzi też nalejemy.
A co to jest za wódeczka? Dziękuję. O, jakaś chyba słaba.
Ale spróbuj.
Palcyma?
Tak, sami swoi.
A ogóreczka nie ma do tego?
Chodź tu ich nie wy.
Wesołych świąt. A kto tam jest z drugiej strony?
No nie. TVN, telewizja trwa. No ale jak smak?
Super.
No super, ale
Naprawdę nie myślałam, że to jest takie dobre. Naprawdę jesteś mistrzem.
widzicie, co Norweg potrafi z Norwega zrobić? Ale pamiętajcie, koniecznie to jest potrzebne na zapitkę.
Słuchaj, wódka jest słaba.
Nie będę reklamował, ale Jurek, ty wiesz, jaka to jest, nie?
Byle co.